Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam pokazać jedną z gierek, którą mamy w Capcom Beat 'em Up Bundle, czyli gry arkadowe od Capcomu, w których chodzi się i bije ludzi po twarzach i właśnie jedną z nich jest Final Fight, który prawdopodobnie kojarzycie, gierka z salonów gier, także bardzo dobrze znana wszystkim, którzy lubili sobie tam przebywać, spędzać czas za mało lata. Ja naprawdę bardzo dużo czasu spędzałem w salonach gier i Final Fight jest mi bardzo dobrze znany. Całe szczęście Capcom wypuścił swój zbiór gierek, które można zakupić na Steamie i dzięki temu możemy sobie przypomnieć te wspaniałe giereczki, także zapraszam do wspólnej zabawy. Zagrajmy w klasyki Final Fight. Metro City, znane także jako coś tam, jest terroryzowane przez pewien gang Mad Gear. Gdzieś w latach 90. Mike Haggar odbiera telefon, a tam dzwonią do niego ludzie z gangu, którzy mówią, że mają dla niego propozycję. Twoja córka za kooperację. On jest chyba prawdopodobnie jakimś tam majorem czy coś takiego, nie pamiętam teraz. Co zrobiliście Jessice? Nie tak prędko. Włącz telewizję. Ty sukin. Co jej zrobiliście? Jeszcze nic, ale chętnie wykorzystamy szansę. Tak, on jest majorem tutaj. No i cóż, musimy pomóc mu odzyskać córkę. Jessica została porwana. Jessica? Moja miłość z dzieciństwa. Muszą zapłacić za to ludzie z Mad Gear. No i lecimy sobie, moi drodzy, Final Fight. Pamiętacie może jedna z wielu beat'em upów z salonów gier. Jeżeli nie kojarzycie, to warto sobie poznać. Największą ogólnie fazą w tej grze były te emocje związane z tym, że w zasadzie, żeby nie zginąć, bo musicie potem wrzucić kolejny żeton, co nie? Tutaj jest prawdopodobnie tak, że jest nieskończona ilość kontynuacji, więc zwyczajnie sobie przypominamy po prostu te gierki.
Chyba jest nieskończona ilość, bo pograłem trochę, przypominałem sobie wczoraj i no tam są momenty, gdzie się praktycznie nie da nie zginąć, chyba że jest się wyjadaczem. Też właśnie chciałem to później wspomnieć gdzieś tam przy okazji innej gierki w sumie, że ja sobie dopiero zaczynam właśnie przypominać te wszystkie retro gierki i jeszcze nie jestem w taki zajebiście wprawiony w to, ale jeżeli ktoś w to strasznie rzeźnił, to pewnie mu o wiele lepiej będzie szło i nie mam z tym problemu. Tak czy siak, no na pewno tam się zginie parę razy, nie? Także to są takie typowe beat'em upy, moim zdaniem najlepsze właśnie od Capcomu, najlepsze miał Capcom. I tego było sporo, jedne z najlepszych to były Dungeons and Dragons, tylko nie pamiętam dokładnie podtytułu, to było zajebisty beat em up, to też jest spoko. I jest tego sporo dosyć. Tam widzieliśmy na liście od tego Capcom Bundle było kilka tytułów. Nie było też tych najlepszych akurat. Alien vs Predator taka też na salonach gier był beat em up zajebisty. Ja ogólnie bardzo lubię beat em upy, jakoś mi to po prostu się dobrze kojarzy z właśnie dzieciństwem. Tutaj można zagrać na dwóch, także jak macie z kim zagrać, to można też zagrać przez Steam Remote Play, to znaczy, że tylko jedna osoba wystarczy, że będzie miała kopię i druga powinna móc też sobie zagrać. Ja tego nie testowałem jeszcze. W ogóle jeszcze tego nie testowałem w sumie. Myślę, że na takich właśnie małych gierkach to może tam jakoś działać. Wątpię, żeby to działało na czymś, co będzie więcej wymagało. No ale może sprawdzimy to z jakimś znajomym później. Nie wiem, czy na tej gierce, raczej nie. Na czymś innym, może Contra. Contra też jest na Steamie, także pojawiają się te gierki retro na Steamie w jakichś tam paczkach ostatnio. I dlatego ja zamiast na przykład wydawać na kartridża, nie wiem, 15 dolarów za jedną grę, no to wolę sobie jednak to kupić. Logiczne dla mnie to jest bardziej, żeby kupić sobie taką paczkę za tam 20 euro na przykład i mam kilka gier, no to oczywiście jeżeli ktoś jest kolekcjonerem i chce mieć koniecznie te kartridże, no to sobie te kartridże kupi, nie? Ja mam kilka takich gier, gdzie właśnie chcę mieć kartridże i będę je miał, ale to na przykład już by mi tak strasznie nie zależało, żeby mieć akurat, wiecie, ten jeden kartridż, tylko bardziej bym już się bawił w jakieś właśnie paczki chętnie, żeby było taniej. Także jeżeli chodzi o te gry na NES-a, to o, już mnie dorwali. Jeżeli chodzi o te gry na NES-a na przykład, to kilka kartridży takich najważniejszych sobie będę chciał kupić.
A resztę sobie kupię, na przykład Megameny. Od 1 chyba do 7 sobie kupiłem też paczkę na Steamie i z tego też będzie następny chyba Let's Play albo jeszcze następny. Bo planujemy tutaj sobie zagrać w to. Potem bym zrobił chyba Castlevanię pierwszą. I potem chyba będę się bawił w Megamena, który jest zajebiście trudny. Niedawno przeszedłem wszystkie te trzy gry i teraz zostaje mi je nagrać dla was. No oczywiście przypominam tym, którzy są niecierpliwi, że potem będziemy lecieli dalej Fallouty, Fallout Nevada ogólnie. Także się od razu tam nie, bez paniki proszę, nie? Takie małe gierki to jest taka przerwa dla retro wyjadaczy, którzy po prostu lubią sobie to przypomnieć. Z salonów gier właśnie. Zajebista sprawa. Ja zawsze lubiłem na salonach się bawić. Dużo kasy poszło na to. No i tak jak mówię, tutaj największe w tym była ta adrenalina, że możesz stracić kontynuację i będziesz musiał kupować następny żeton, a w tej sytuacji, kiedy ja mogę sobie tak grać, to tak już taka bardziej nostalgia, mówię, na dwóch można sobie pyknąć. Ogólnie ta gierka też jest stara, ja nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że one są też bardzo podobne do siebie, te beat'em upy, szczerze mówiąc. Jest taki Final Fight, ale są też inne. I one są bardzo podobne, nawet czasami graficznie wyglądają podobnie, albo podobne są modele tak jakby postaci często. I mogą się przez to te gierki mylić trochę. Co ty mi tu pokazujesz, Sherlock? Tak czy siak zajebista zabawa. Ja tam się zawsze dobrze bawiłem w to. A, no i chciałem powiedzieć, że jeżeli tęskniliście za takimi gierkami i chcielibyście coś nowego, no to była taka gierka, która się nazywała Mother Russia Bleeds i nagrałem chyba z niej tylko jeden odcinek, ale został usunięty, ponieważ tam coś, jakiś YouTube coś nie podobało się to, bo ta gierka była dosyć brutalna. I ja stwierdziłem, że w zasadzie to mi nie zależy na tym jednym odcinku. No to wam mogę polecić, bo fajna muzyka i dobry feeling tego takiego salonu gier jest tam w sterowaniu. Także ogólnie dobrze gierka zrobiona, Mother Russia Bleeds. Tak trochę ja bym powiedział, że czasami bym powiedział, że nawet trochę zbyt, zbyt brutalna jest na zasadzie, że Znaczy taka kurde zeschizowana trochę za bardzo, a muzyka zajebista, jakaś tam fabuła, wiecie, byle jaka, nie? Ale fajnie się chodzi, fajnie się bije tam tych przeciwników. Jest przyjemność. Odejdźcie, bo chcę sobie to wziąć, chyba to mi życie da? Nie. Także jak się jaracie takimi gierkami, no to tutaj ja wam pokazuję kolejną szansę na to, żeby sobie kupić całą paczkę tego typu gier. Bo ludzie nawet czasami nie wiedzą, że w ogóle coś takiego wychodzi, nie? Że wspominają sobie, chętnie by sobie zagrali, a nawet nie wiedzą, że coś takiego wyszło. Ogólnie zarzut w kierunku takich gierek jest często taki, że najlepszy sposób to wziąć po prostu i cały czas to robić. O, czekajcie, zaraz wam pokażę. Kurwa. Albo to właśnie, co przed chwilą zrobiłem, o. Albo skakać tak. Ale to też nieprawda jest. Nie zawsze się da. Się czasami ich tu namnoży. I lecimy przed siebie. Także dla mnie to jest powrót do pięknych czasów dzieciństwa po prostu. Mieliśmy 6-7 lat jakoś, jak się chodziło i w to grało, bo pamiętam, że potem jak już nie było hajsu na salon gier, jak mieliśmy hajs na salon gier i można było, ktoś miał hajs na salon gier, można było iść i popatrzeć albo pograć, zależy kto miał hajs, to to było święto na podwórku, nie? Na zasadzie, że to się zdarzało często, że my chodziliśmy na salon gier. Za mało lata takiego. Ale to było święto na zasadzie, że wtedy wszyscy szli. A jak nikt nie miał hajsu i nie, żeby pójść na salon gier, to żeśmy się potem bawili w to. Co nie? Że ktoś tutaj był dobry, ktoś był zły i żeśmy się tam tłukli. Także... Ale było jasne, że jak ktoś dostał jakieś kieszonkowe, dyszkę czy coś, to od razu szliśmy wszyscy na salon gier. I ten mistrzunio grał sobie. A my żeśmy patrzyli. Kurwa, ten tutaj z tyłu. O. Jakiś samuraj się trafił w ogóle.
Mi się wydaje, że tu się nie opłaca w ogóle brać tych mieczy jego. Bo on jakoś tak potrafi się obronić przed tym. Ja spróbuję, ale w końcu zacznie się... No, on potrafi coś takiego zrobić. Jemu gdzieś tam na pewnym etapie zacznie to życie spadać w końcu, ale widzę, że cały czas na razie na zielono. Także mam nadzieję, że czujecie ten klimat ogólnie. Jest tych gierek z salonów gier też sporo, które będę wspominał na pewno. Nie wiem, czy on to zacznie obrywać w końcu, czy co? No taki mini boss, nie? Może ja powinienem faktycznie tym mieczem muszę zacząć robić krzywdę. Nie pamiętam. Gorzej jak tu jest limit. O, dostał mieczem teraz. O, ale teraz już normalnie będzie obrywał cały czas chyba. Gdzie? O ty jebańcze, samozwańcze. Chyba mieczem jednak lepiej. Więcej. Aż ty łajzo. Mam nadzieję, że tu nie ma limitu, kurde. Dobra, załatwiłem go, ale oberwałem mocno. Tak, no jest tych kilka tego, nie? Raz, jeszcze chyba, jeszcze z cztery chyba. Tutaj coś a la Street Fighter. Bonusik, może coś tam zdobędziemy. Już jest chyba maksymalnie rozwalone. No. Jakieś punkty dostałem za to chyba. Jest free play, to chyba jest nieskończoność kontynuacji. No jeszcze z cztery chyba. Ha, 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 ha. Także mówię, no powrót do jakichś tam pięknych czasów.
To nie są też takie jakieś gry, kurde, te beat'em upy, które są, nie wiem, najlepsze z tego wszystkiego, co ja tam pamiętam, nie? Są o wiele lepsze, ale to też było i mi się to podoba. I znowu, zobaczcie, ile się ich mnoży. Najbezpieczniej jest w zasadzie skakać cały czas i kurde walić z buta ich. Ale nie zawsze wychodzi też, nie? Możecie się nadzieć na ich piąchę mimo wszystko. Wezmę to może. O, mieczem jednak najwięcej zadaje obrażeń. Ach, ty łajzo. Tam jeszcze jeden leży i może, jak jedzenie bierzecie, to się życie odnawia, nie? Jakby co. Aż ty kurwa, wślizg mi zrobił. No, nie może tak być. No i... No, nic nie mogłem zrobić. Nic nie mogłem zrobić, więc go. Możecie napisać tam w komentarzach, jakie, jeżeli chodziliście na salony gier za mało lata, jakie wasze ulubione gierki były. Może da się to znaleźć gdzieś. Znaczy wiadomo, nie będę ukrywał, że są emulatory, tak? Każdy o tym wie. Ale to nie jest ogólnie rzecz biorąc jakby ten, to nie jest legalne, nie? Ogólnie z reguły mają raczej na to wyjebane. Mi się wydaje przynajmniej, to nie mówię tego na 100%, nie? Wydawcy tych gierek, bo oni już chyba na tym praktycznie nie zarabiają, no ale zobaczcie, jeszcze czasami coś wydadzą. No to myślę, że w porządku byłoby ich wesprzeć jednak, kupić taką paczuszkę, bo to jest z reguły tanie, a gier jest kilka, nie? Już nie mówię, żeby kupywać, kurwa, mówię, kartridża za dwie dychy, $20 nawet, nie? Czasami. Jakiegoś używanego.
Ale kurwa, łapie mnie. Wezmę miecz może. Mieczem najlepiej. Ale można sobie takie coś kupić, to zawsze będzie. Z emulatorami też to różnie bywa. Że wiadomo, da się ustawić wszystko, nie? No ale ogólnie rzecz biorąc, to jest nielegalne, tak? Bo to nie jest, to jest, wiecie, no nielegalne to jest po prostu. Żeby grać na emulatorach. Bo to jest po prostu ściągasz piracką kopię z internetu i grasz na emulatorze. No chyba, że kurde masz płytę czy tam kartridża, ale jak to odpalisz? Nie ma szans. Musisz mieć konsolę wtedy, tak? Ale spoko. Także moi drodzy, zobaczymy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, zagrajmy w klasyki Final Fight. Nie pamiętam z którego roku, ale będzie napisane w tytule na pewno. Także trzymajcie się, zostawcie sobie łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.